Szczęść Boże, witajcie. Zapraszam Cię na kolejne spotkanie z cyklu ćwiczeń duchowych ze świętym Janem Pawłem II, które w tym roku przeżywamy pod hasłem Dekalog świętego Jana Pawła II. Tydzień temu rozpoczęliśmy cykl naszych spotkań związanych z pierwszym i drugim przykazaniem Dekalogu. Podjęliśmy temat obrazu Boga, który nosimy w naszym sercu. Próbowaliśmy odpowiedzieć na pytanie, kim dla mnie jest Bóg. Od tego bowiem, jaki obraz Boga, jakie wyobrażenie, kim dla mnie jest Bóg, od tej prawdy zależy to, w jaki sposób patrzę na swoją wiarę, w jaki sposób ją przeżywam, to znaczy czym jest dla mnie modlitwa, czym jest Boże Słowo, jak patrzę na sakramenty, na wymagania, które Pan Bóg stawia nam na kartach Ewangelii. To także wpływa na moje zaangażowanie w życie Kościoła. Dalej patrzyliśmy na to, że Bóg odsłania swój obraz poprzez swoje święte imię, imiona, które zostały zapisane na kartach Pisma Świętego, to one mówią nam, jaki jest Bóg. Dlatego drugie przykazanie stoi na straży Bożego imienia. Ale z drugiej strony widzieliśmy tą uwagę świętego Jana Pawła II, że ta walka o obraz Boga w naszym sercu trwa nieustannie. Że zły duch od samego początku, kiedy chociażby wchodzimy w tajemnicę grzechu pierworodnego, widzimy, że odejście od Boga zaczyna się od wykrzywienia Jego obrazu w naszym sercu. To, że Ewa upadła, oczywiście była to jej wolna decyzja, ale proces podejmowania tej decyzji rozpoczął się w momencie, kiedy zły duch zasiał w jej sercu wątpliwość, że Bóg może nie do końca jest taki dobry, jakim się przedstawia, że niekoniecznie troszczy się o szczęście człowieka, bo coś zachował dla siebie. I ta walka o obraz Boga w sercach ludzkich trwa nieustannie. Z drugiej strony patrzyliśmy, w jaki sposób odpowiadać, pokazywać, że Bóg jest kimś najważniejszym, to o czym przypomina nam pierwsze przykazanie. I pierwszym zasadniczą odpowiedzią na objawienie się Boga w naszym życiu jest nawrócenie, to znaczy odrzucenie grzechu i przyjęcia Bożego stylu myślenia, działania, wyrażone w zewnętrznym akcie wyznania Boga swoim jedynym Zbawicielem i Panem. To także poszukiwanie Jego woli, także w realizacji naszego życiowego powołania, to także modlitwa, z której najważniejsza to kontemplacja i modlitwa dziękczynienia, to także śluby, przyrzeczenia, ofiary, które składamy, a także cześć dla świętego imienia, dla imion świętych, błogosławionych, dla miejsc i rzeczy poświęconych Bogu.
Dzisiejszy temat wynika z bardzo dobrej znajomości przez świętego Jana Pawła II problemów młodych ludzi. Mówił o nich w różnych miejscach i jednym z nich poruszył w homilii wygłoszonej w Damaszku 7 maja 2001 roku. Droga młodzieży, żyjecie w okresie, gdy mnożą się pytania i wątpliwości. Ale Chrystus wzywa was i sprawia, że pragniecie uczynić ze swego życia coś wielkiego i pięknego, że chcecie dążyć do ideału, że nie godzicie się, aby zawładnęła wami miernota, że macie odwagę działać cierpliwie i wytrwale. Papież miał świadomość, że młodzi ludzie na drodze wiary przeżywają wątpliwości, które niejednokrotnie przeradzają się w kryzys wiary, który niejednokrotnie kończy się czasowym zerwaniem relacji z Bogiem i Kościołem. Dlatego podejmuje analizę źródeł kryzysu w życiu wiary młodego człowieka, ale także pokazuje, w jaki sposób umacniać swoją wiarę i przełamywać kryzys. I my dzisiaj spróbujemy poszukać odpowiedzi na pytanie, co jest źródłem kryzysu wiary, a także jak go uniknąć lub też, kiedy jest już w naszym życiu, w jaki sposób go pokonać. Pierwszą grupę źródeł kryzysu wiary, myślę, że szczególnie młodych ludzi, ale nie tylko, papież wylicza w adhortacji poświęconej sytuacji Kościoła w Europie. Wielu chrześcijan żyje tak, jakby Chrystus nie istniał. Powtarza się gesty i znaki związane z wiarą, zwłaszcza w praktykach religijnych, ale nie odpowiada im rzeczywista akceptacja treści wiary i przylgnięcie do osoby Jezusa Chrystusa. Miejsce pewności wielkich prawd wiary u wielu ludzi zajęło niejasne i mało zobowiązujące uczucie religijne. Szerzą się różne formy agnostycyzmu i praktycznego ateizmu, które przyczyniają się do pogłębienia rozdźwięku pomiędzy wiarą a życiem. Wielkie wartości, które w znacznej mierze były inspiracją dla kultury europejskiej, zostały oddzielone od Ewangelii, przez to utraciły swą najgłębszą duszę, zostawiając miejsce dla licznych wypaczeń. Zatem papież pokazuje, że pierwszym źródłem kryzysu ludzi młodych jest antyświadectwo ludzi, którzy uważają, podają się za ludzi głęboko wierzących. To wspomnienie mojej znajomej, która kilka lat temu wyjechała do pracy za granicę jako opiekunka do dzieci. Mieszkała cały czas z jedną z rodzin na zachodzie Europy i po powrocie zadała mi pytanie, jak to jest, że oni przez cały tydzień się kłócą, wyzywają, a w niedzielę idą do Komunii Świętej bez wcześniejszej spowiedzi. Więc po co ja mam się spowiadać?
To jeden przypadek, pewnie tych przykładów można byłoby wyliczyć o wiele, o wiele więcej, ale to pokazuje, że w młodych ludziach pytanie o sens wiary stawia antyświadectwo ludzi wierzących, także ludzi Kościoła. Dzisiaj jesteśmy tego świadkami, jak wiele zaniedbań, jak wiele tych antyświadectw było w przeciągu lat. Dzisiaj jesteśmy świadkami wciąż nowych skandali, które są ujawniane, które z jednej strony są bolesną kartą Kościoła, ale w przypadku wielu młodych ludzi są poważnym problemem do tego, aby zaangażować się w Kościół, rodzą niejednokrotnie lęk. I w końcu to postawy ludzi wierzących, które prowadzą do apostazji. Tutaj w Warszawie, chociażby na fali ostatnich protestów, mamy wiele sygnałów od księży, że jakby zwiększyła się, może nie diametralnie, ale pojawiło się więcej osób, które chcą podjąć akt apostazji, to znaczy opuszczenia Kościoła, więc widzimy, że ten proces dzieje się na naszych oczach. Po drugie, to analfabetyzm religijny. Wielu ludzi nie pogłębia swojej wiary. To jest najpierw pytanie o moje zaangażowanie w przeżywanie katechezy. Czy rzeczywiście wkładam całe swoje serce w to, aby poznawać prawdę wiary, aby też formować się w tej wspólnocie religijnej, której jestem. Czy traktuję na serio formację? A także czy podejmuję tą formację po zakończeniu katechezy szkolnej. Czy będąc na studiach, czy w dorosłym życiu, czy staram się wrócić, pogłębiać, szukać odpowiedzi na pytania, które stawia przede mną życie właśnie w kategoriach wiary. Zobaczmy, ile w pracy musimy podejmować nowych szkoleń. Cały czas wymaga się od nas zdobywania nowych umiejętności. Czy także jest także w Twoim życiu duchowym, że zdobywasz wciąż nową wiedzę, wciąż nowe umiejętności? Dalej to sprowadzenie wiary do pewnego rodzaju tradycji. To chociażby biskup Ryś bardzo ciekawie o tym mówił w kontekście tego, że nie mogliśmy 1 i 2 listopada być na cmentarzach. Postawił takie pytanie, ilu z tych, którzy tak głośno krzyczeli, że została ograniczona wolność, pójdzie 3, 4 w kolejne dni listopada, by zdobyć odpusty za zmarłych. Czy rzeczywiście nie jest to tylko pewna tradycja? Czy rzeczywiście jest to pragnienie serca otoczenia opieką tych, którzy wyprzedzili nas w drodze do wieczności? To też przywiązanie chociażby do tego, żeby na mszy świętej, na nabożeństwie było fajnie. Kiedy nie jest fajnie, kiedy nie ma tych emocji, to wtedy nie idę do kościoła, bo jest tam nudno. Zapomnieliśmy o tym, że religia to nie uczucia, to nie tylko sama tradycja, że tu chodzi o decyzję, o wierność Chrystusowi.
I w końcu też zmiana pojęć. 2 tygodnie temu mówiliśmy o tym, jak różnie można pojmować wolność, ale tak samo stało się z pojęciem miłości. Dzisiaj chce się wypaczyć także pojęcie rodziny. To wszystko powoduje kryzys wiary i takie zdezorientowanie młodych ludzi. Dalej papież mówi: wiara, i tak już wystawiona na próbę przez konfrontację z naszą epoką, zostaje czasem sprowadzona na manowce przez błędne kierunki teologiczne, które szerzą się między innymi na skutek kryzysu posłuszeństwa wobec urzędu nauczycielskiego Kościoła. Dzisiaj mamy także wielu tych, którzy kwestionują nauczanie papieża, którzy kwestionują to, co zostało zapisane na kartach Pisma Świętego. Są to ludzie, nieraz bardzo wykształceni, którzy odchodzą z Kościoła, pociągając za sobą ludzi i znowu budząc wątpliwości, że skoro profesor, wykształcony teolog tak twierdzi, to rzeczywiście kto ma rację? Gdzie jest prawda? Dalej papież w adhortacji poświęconej roli ludzi świeckich w Kościele tak pisze. Dobrobyt materialny i konsumpcjonizm, aczkolwiek przemieszane z sytuacją zastraszającej nędzy i ubóstwa, sprzyjają i hołdują zasadzie życia tak, jak gdyby Bóg nie istniał. Otóż oziębienie religijne i zupełny brak praktycznego odniesienia do Boga nawet w obliczu najpoważniejszych problemów życiowych są zjawiskiem nie mniej niepokojącym i destruktywnym niż jawny ateizm. Pamiętam, kiedy rozpocząłem swoją posługę w Warszawie, bo przyszła pierwsza spowiedź przed Bożym Narodzeniem, moja refleksja była taka, że najczęstszy grzech ludzi tutaj to brak czasu. Rzeczywiście, kiedy pytałem, dlaczego nie byli na mszy świętej, dlaczego nie pamiętają o codziennej modlitwie, bo brakuje mi czasu. Ale to kto jest? Czas jest moim Panem, czy ja jestem Panem czasu? Czas, który poświęcam na poszczególne czynności, pokazuje, co jest dla mnie priorytetem w życiu. I czasami właśnie praca, przyjemność spycha albo zupełnie niweluje miejsce, przestrzeń na praktyki religijne w moim życiu. I teraz też spróbuj zastanowić się, na ile czasu poświęcasz każdego życia na spotkanie z Panem Bogiem. Ostatnia grupa argumentów. Jeśli bowiem istnienie świata otwiera jakby wzrok duszy ludzkiej na istnienie Boga, na Jego mądrość, wszechmoc i wspaniałość, to zło i cierpienie zdają się zaćmiewać ten obraz, czasem w sposób radykalny, zwłaszcza wobec codziennego dramatu tyle niezawinionych cierpień, a także tylu win, które uchodzą bezkarnie. I tu znowu Papież pokazuje bardzo mocno, że niezawinione cierpienie może być przyczyną kryzysu wiary. To szczególnie chociażby sytuacja śmierci, odejścia kogoś bliskiego. To spotkania to też takie osobiste, że młodzież przeżywa bardzo poważny kryzys wiary, kiedy umiera rodzic, babcia, dziadek. To pokazuje, że wtedy potrzebują z naszej strony chociażby większej opieki. To także odrzucenie ze strony najbliższych, zerwanie relacji z rodziną, z przyjaciółmi, ze znajomymi. Wtedy też w myśleniu młodego człowieka pojawia się takie myślenie, skoro im nie zależy na mnie, to Panu Bogu tym bardziej, skoro do tego dopuścił w moim życiu. Więc rozluźnienie więzi, relacji, także odrzucenie ze wspólnoty Kościoła. I w końcu ostatni argument, który także często się pojawia, to niespełnienie prośby przez Boga, którą zanosiliśmy podczas długiej modlitwy. Mówimy też, Panie Boże, skoro mi tego nie dajesz, to dziękuję, nie chcę mieć z Tobą nic wspólnego. To są źródła kryzysu, zajęły może większość czasu, ale to jest ważne, abyśmy widzieli, bo jeżeli widzę, gdzie jest źródło, to potrafię zastosować odpowiednie lekarstwo, aby to pokonać. I o tym lekarstwie. Pierwszą rzeczą, na którą zwrócił uwagę święty Jan Paweł II, która pomaga nam w pokonaniu kryzysu wiary, to modlitwa. Tak mówił do młodzieży zgromadzonej w Poznaniu w 1997 roku. Na przykładzie Piotra widzimy, jak ważna jest w życiu duchowym osobista łączność z Chrystusem, którą trzeba ciągle odnawiać i pogłębiać. W jaki sposób to czynić? To przede wszystkim przez modlitwę. Moi drodzy, módlcie się i uczcie się modlitwy. Popatrz, że modlitwa jest jakby takim pierwszym obszarem, w który atakuje zły duch. Jeżeli my tracimy bliskość z Panem Bogiem przez codzienną modlitwę, łatwo jest nas złamać. Więc to pokazuje, że aby uniknąć kryzysu wiary, trzeba walczyć o codzienną modlitwę. Jeżeli przeżywasz jakieś wątpliwości, trudności, przychodź na modlitwę, mów o tym Panu Bogu, krzycz, kłóć się z Nim. Popatrz, jak skonstruowane są psalmy. To jest niesamowita dla mnie modlitwa. Ile tam jest bólu, ile tam jest wyrzutów. Ale zawsze każdy psalm, nawet gdyby zarzucał Bogu zapomnienie, odrzucenie, kończy się wyznaniem wiary i ufnością. I to mamy powtarzać w naszym życiu. Tak długo trwać na modlitwie, aż nie uzyskam pokoju serca, ufności, że Bóg jest przy mnie, że przeprowadzi mnie przez to doświadczenie. To postawa Chrystusa z Ogrójca, który wobec największej próby, co robi? Idzie i modli się. I to jest zawsze dla nas wskazówka. Aby przełamać kryzys wiary, przychodzę do Chrystusa. Modlę się, u Niego szukam odpowiedzi.
Druga wskazówka pochodzi z 12 orędzia na Światowe Dni Młodzieży. Drodzy młodzi, szukajcie w swoich grupach okazji do słuchania i poznawania Słowa Bożego, zwłaszcza przez czytanie Pisma Świętego. Odkryjcie tajemnice serca Bożego, które pomogą wam rozeznać sytuację i zmienić rzeczywistość. Druga rzecz to czytanie Bożego Słowa. Nieznajomość Słowa Bożego jest nieznajomością Chrystusa, jak mówił o tym święty Hieronim. To jest zaproszenie do tego, aby każdego dnia poświęcić chociaż chwilę, aby zapoznać się z Ewangelią. Jest to dla ciebie trudne? Szukaj komentarza. Dzisiaj tak wielu duchownych komentuje Boże Słowo, tłumaczy nam, aktualizuje to, odnosi to do naszego życia. Chociażby na antenie Radia Fara codzienne spotkanie z Bożym Słowem. W ten sposób staraj się odkrywać nie tylko kim jest Bóg, to o czym mówiliśmy tydzień temu, ale w jaki sposób On ocenia, każe nam patrzeć na pewne sytuacje. Kiedy wejdziesz w taką Bożą logikę, odkryjesz, że jest zupełnie inna od tego, co może dzisiaj pragnie sugerować ci świat. Ale tu jest prawda, tu jest życie. Za to słowo Chrystus umarł na krzyżu. To przez swoją śmierć i zmartwychwstanie potwierdził aktualność tego słowa. Jeżeli napełniam się Bożym Słowem, to rośnie moja wiara. To pisze święty Paweł. Wiara rodzi się ze słuchania. Tym, co się słucha, jest Słowo Boże. Jeżeli nie czytasz Bożego Słowa, nie dziw się, że w twoim życiu pojawiają się wątpliwości. W orędziu na czwarte Światowe Dni Młodzieży papież mówi: każde bowiem odkrycie Go staje się zachętą do tego, by jeszcze bardziej Go szukać i coraz lepiej poznawać przez modlitwę, sakramenty, rozważanie Jego słowa i wsłuchiwanie się w naukę Kościoła. Tu papież oprócz modlitwy, o której mówiliśmy, to życie sakramentalne, spowiedź i Eucharystia. To są fundamenty rozwoju i kształtowania naszej wiary. To życie w stanie łaski uświęcającej, to rozpoznawanie grzechu, unikanie go, pokonywanie go dzięki spowiedzi i karmienie się ciałem Chrystusa. To jest dla nas siła do tego, aby pokonać wątpliwości. Ale także, kiedy ja mam jakieś pytania, kiedy czegoś nie rozumiem, mam szukać, mam poznawać naukę Kościoła, jak Kościół na to patrzy. Mieliśmy chociażby ostatnio dyskusję na temat wartości życia. Pierwsze, co zrobiłem w pracy ze stypendystami, wysłałem materiały i klucz do czytania Evangelium Vitae. Tam jest odpowiedź. Tam papież na wiele lat przed tym, co się dzisiaj dzieje w naszej ojczyźnie, odpowiedział na te wszystkie postulaty, które dzisiaj słyszymy. Dlaczego mamy bronić życia?
Kościół nam odpowiada na to pytanie i na wiele innych, które pojawiają się w Twoim życiu. Jesteśmy zaproszeni, aby wejść w głębię lektury Bożego nauczania w Kościele, które przekazuje. Czy czytasz? Czy masz jakiś swój ulubiony portal? Czy masz swojego ulubionego youtubera? Sam jestem tym, który słucha i to oprócz duchownych, myślę, że to gdzieś się przewija osoba księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia, ale chociażby Tomasz Samołyk. To jest dla mnie odkrycie. Świecki człowiek, który wspaniale tłumaczy, odpowiada na pytania, wątpliwości wierze. Ile jest tych audycji z serii Q&A? Bardzo konkretna odpowiedź przez ludzi Kościoła na problemy, na wątpliwości, które są w Twoim sercu. Czy szukasz tam odpowiedzi? Czy zastanawiasz się, co Kościół mówi na dany temat? I ostatnia wskazówka, którą papież pozostawia. Jezus mieszka zwłaszcza we wspólnotach parafialnych, we wspólnotach, w których życie w stowarzyszeniach i w ruchach kościelnych, do których należycie, jak również we wszystkich współczesnych zrzeszeniach apostolskich, które są na służbie nowej ewangelizacji. Bogactwo tak wielkiej różnicy charyzmatów przynosi korzyść całemu Kościołowi i zachęca każdego wierzącego, aby oddał swoje zdolności na służbę jedynemu Panu, który jest źródłem zbawienia dla całej ludzkości. Papież pokazuje, że w tym, co podtrzymuje naszą wiarę, kluczowe jest doświadczenie żywej wspólnoty wiary. To było dla mnie potrzebne od samego początku. Jeszcze w liceum wspólnota Ruchu Apostolstwa Młodzieży, kiedy w klasie miałem ludzi o różnych poglądach, te piątkowe spotkania były dla mnie kluczowe, aby umocnić swoją wiarę, przygotować się tak, żeby być świadkiem do dyskusji z moimi kolegami z klasy na tematy wiary. Potem w seminarium była wspólnota Szkoły Nowej Ewangelizacji i odkrycie żywego Chrystusa, nowych metod w głoszeniu, w przepowiadaniu. Na studiach w Lublinie to była wspólnota Przyjaciół Oblubieńca, w której się formowałem, ale z której także chociażby czerpię wzór formacji, którą realizujemy w Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia. Tutaj w Warszawie to ekipy Notre Dame, wspólnota małżeństw, której jestem opiekunem duchowym, doradcą. To znowu ubogacenie mnie przez ich świadectwo życia i wspólne mierzenie się też z wątpliwościami, które przeżywają. Dzisiaj mówiliśmy więc o tym, co może być źródłem kryzysu wiary, ale także w jaki sposób go pokonać lub też mu zapobiec. Więc tylko dwa pytania rachunku sumienia na koniec. Jaką postawę zajmujesz w chwilach zwątpienia?
I drugie, jak troszczysz się o rozwój swojej wiary? Dziękuję Wam za dzisiejszą cierpliwość, wysłuchanie i zapraszam już za tydzień. Dalej będziemy kontynuowali rozważania dotyczące pierwszego i drugiego przykazania Dekalogu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.